Witam serdecznie, kochani spod znaku wagi w tym czytaniu kart Tarota dla nas, bo ja także jestem wagą, w którym dowiemy się o jednej naprawdę istotnej rzeczy, która nas czeka na przestrzeni maksymalnie trzech miesięcy od teraz. Jest to coś, czego się możemy spodziewać, jest to coś, co weźmie nas całkowicie z zaskoczenia. Może być to coś dobrego, to może być przestroga. Zobaczymy, co karty chcą tutaj powiedzieć. Jedno jest pewne, jest to coś, co wpłynie na nasze życie na przestrzeni tego czasu w naprawdę znaczący sposób, prawdopodobnie z długofalowymi konsekwencjami, o których także będziemy w tym wypadku mówili. Więc moje drogie wagi, postawmy tą jedną najważniejszą kartę, która będzie mówiła o rzeczy, którą, no, którą tu karty chcą przekazać. I trafia nam się Król Pucharów. Nie najgorzej, nie najgorzej wagi, chociaż no, jeszcze jest to początek czytania, zobaczymy, co dalej karty powiedzą, powiedzą, bo Król Pucharów mówi o czymś, co jest nam naprawdę bliskie. I teraz tak, to może być coś, co jest nam teraz obecnie naprawdę blisko, bliskie, coś, co dla nas osobiście jest bardzo ważne, tak? Jest to, nie wiem, dla kogoś może to być kariera dla, i mm, powodzenie w niej. Dla kogoś to może być rodzina i teraz właśnie dbanie o nią. Dla kogoś innego to może być relacja bliska, romantyczna, jak najbardziej. Król Pucharów w tym kontekście właśnie wskazuje na coś, co jest dla nas wyjątkowo ważne, ale osobiście, konkretnie tylko i wyłącznie dla nas. Wiadomo, ktoś inny także może być bardzo no, zajęty swoją karierą, ale to swoją karierą, naszą karierą raczej mało powiedziane, tak? Mało szanse na to. Tak samo nasza relacja z kimś to jest ta nasza konkretna rzecz, która jest dla nas osobiście ważna, więc zobaczymy, bo to sugeruje, że na przestrzeni tych nadchodzących trzech miesięcy, a może już teraz w nadchodzącym, najbliższym czasie będzie działo się coś ważnego z naszym może celem, który chcemy osiągnąć, albo z czymś, co już obecnie teraz mamy. Więc zobaczmy, co ten Król Pucharów będzie oznaczał. On bardzo często także o, mówi o czymś, co my chcemy uzyskać. Chcemy bardzo, bardzo uzyskać i chcemy to zrobić dobrze, żebyśmy byli zadowoleni z siebie, z tego, jak to nam poszło. I zobaczmy, jaka jest druga ważna rzecz, którą tutaj karty chcą nam przedstawić, a mianowicie przeszkodę, która stoi wagi na naszej drodze i na drodze tej rzeczy, tak? Żeby ją osiągnąć, żeby ją utrzymać ewentualnie. Karta śmierci. Nie bójcie się, nie oznacza to, no, bardzo rzadko to oznacza to, co nazwa wskazuje.
Ona jest, ta śmierć, jedynie metaforyczna. To znaczy, że pewna rzecz zmienia stan, nie skupienia, <laughs> ale zmienia po prostu swoją naturę, przechodzi z jednego stanu w drugi. Zmienia się. Karta zmiany, po prostu. Tak? Śmierć jak najbardziej jest też zmianą, zmianą stanu, ale to jest tu jako metaforyczne przekazanie tego, że coś się kończy, a coś się zaczyna w danym kontekście. I teraz zobaczymy, bo ta zmiana będzie tutaj bardzo najwyraźniej istotna. Ona będzie wskazywała na to, że no, w zależności jak teraz będziemy stawiali karty, w którą stronę ten rozkład pójdzie, może wskazywać na albo to, że to, do czego dążymy, będzie się zmieniało i musimy się przygotować na bardziej burzliwy czas w dążeniu do tej jednej rzeczy, to, że nasz plan ulega zmianie, to, że teraz wchodzimy w trudniejszy jakiś okres ewentualnie, może to być także zmiana, która jak przez nią przejdziemy, bo to jest przeszkoda, może i w zależności jak przez to przejdziemy, może nam no, przynieść pozytywne elementy. Więc zobaczmy, moje drogie wagi, co tu karty mówią. I mamy kartę maga, jeżeli chodzi o rzeczy przeszłe. O przeszłe wpływy w związku z tym. I to już tłumaczy naprawdę wiele co do natury tej kwestii. Gdyż karta maga z kartą króla pucharu w tym kontekście mówi o tym, że my dążymy do tego. Dążyliśmy do tego już wcześniej i podejrzewam, że cały czas jest to coś, co chcemy osiągnąć. Tak? Jest to coś, w czym cały czas się staramy i naprawdę dajemy z siebie wiele, bo karta maga mówi o naprawdę stawaniu na wysokości zadania, naprawdę, wiecie, wypruwaniu sobie żył, robieniu naprawdę wiele, żeby to się powiodło, żeby to poszło w dobrą stronę. No to się... Pamiętacie, jak mówiłem, że to jest zwieńczenie, które ma uczynić nas dumnym z samego siebie, że to osiągamy? No nic dziwnego, bo chcemy być dumni z siebie po tym, jak faktycznie wkładamy w to dużo energii. Więc już wiemy, że tu chodzi o jakieś nasze dążenie, albo jednorazowe, jakąś konkretną ambicję, albo takie długofalowe. Dla nas bardzo, bardzo ważne, osobiście bardzo ważne, sami musicie teraz zadecydować, o co chodzi. Co będzie się działo w materii tej, w momencie, kiedy ta sytuacja no, wypłynie bardziej, tak się zarysuje. I mamy szóstkę denarów. To akurat jest całkiem dobra karta i ciekawa karta. Ona mówi o tej teraźniejszości tego wydarzenia. Więc tak naprawdę chodzi o to wydarzenie, bo mamy w tym wypadku nasze dążenie i mamy przeszkodę, że się coś e, zmienia, tak? I my musimy sobie poradzić z tą przeszkodą. I szóstka denarów Wskazuje na to, że będzie lepiej niż nam się wydaje, niż nam się, niż się spodziewamy, czyli będzie jakiś pozytywny, dodatkowy element, który nam tutaj wypłynie w nadchodzącym czasie, na przestrzeni tych trzech miesięcy i on najwyraźniej trochę namiesza. Mam wrażenie, że on będzie właśnie tym elementem wyzwalającym tą zmianę, o której mówi karta śmierci i jednocześnie no, zmuszająca będzie to wydarzenie do zrobienia czegoś, tak? Może, wiecie, no ja zaraz dam jakiś przykład, bo mamy jeszcze rycerza denarów, czyli dalszą przyszłość od tej sytuacji. I rycerz denarów mówi o dobrze, dobrym radzeniu sobie z daną sytuacją przez nas. To my jesteśmy tym rycerzem denarów, tak? My radzimy sobie dobrze z tą sytuacją, która się pojawia. Więc, kochani, ja tutaj widzę taką sytuację, że dążymy do czegoś. Przykład taki, powiedzmy, że wyciągnięty z tej kariery. My na przestrzeni tych trzech miesięcy chcemy coś osiągnąć. Nie wiem, rozwijamy swoją firmę i chcemy, żeby nagle się pojawiło więcej klientów. Pojawia się ich całkiem dużo w jednym momencie i to wzbudza pewną zmianę. To jest zmiana od tego stanu, jaki był. I my musimy sobie z tym poradzić. Wchodzimy w bardziej, no nie wiem, zapracowany czas, ale jak na razie radzimy sobie, będziemy sobie z tym radzić. Więc moi drodzy, nie bójcie się zmiany. Zmiany, którą sami niejako zapoczątkowaliście. Jeżeli to jest rozpoczęcie nowej pracy, rozpoczynanie nowego biznesu. No ja takie daję na razie przyziemne bardziej wydarzenia, ale kochani, co jeszcze? Miłość. Czemu nie? Dążymy do tego, bardzo się staramy w jakiejś relacji albo w pozyskiwaniu może jakiejś nowej osoby do naszego życia, tak? Ja wiem, może trochę dziwacznie zabrzmiało pozyskiwanie, ale no, wprowadzanie kogoś do naszego życia. I teraz no, wydaje się, że wszystko idzie dobrze, idzie bardzo dobrze, tak? Można by powiedzieć, ale budzi to może jakiś niepokój, wprowadza to zmiany w nasze życie. Jeżeli mamy nową osobę, która się pojawia, wagi w naszym życiu, może wprowadzamy się do siebie. Duża zmiana, tak? Duża zmiana, którą chcemy mimo wszystko osiągnąć, ale no ona troszkę nam tutaj miesza. Może chcemy się gdzieś przeprowadzić, dążymy do tego, budujemy dom, wprowadzenie się do tego domu jest także zmianą. Dużo rzeczy to może być, ale wydaje się i to fajnie, bardzo fajnie, ja się cieszę osobiście, ja mniej więcej wiem, co to może być, to będzie dla nas dobre, tak? To my chcemy niejako, żeby miało miejsce. I królową denarów, którą teraz wyciągnie, wyciągnąłem, jest kartą, która zaznacza, jak, jakie są nasze obawy i jakie są nasze nadzieje w stosunku do tej rzeczy. I królowa denarów tak naprawdę w tym wypadku mówi, że chcielibyśmy, żeby ta rzecz minęła spokojnie, przewidywalnie, bez pewnych no, wydarzeń, których, których byśmy nie chcieli specjalnie. Więc kochani, jeżeli planujecie jakiś ważniejszy krok w swoim życiu na tych nadchodzących, na tych przeciągu na tych nadchodzących paru miesięcy, albo właśnie dążycie do czegoś i chcecie, żeby to weszło w wasze życie, może niekoniecznie jest to, wiecie, aż tak diametralne, ale no, na przestrzeni tych miesięcy bardzo ważne, no widać, że obawa to nie jest może do końca obawa. Obawa może jest taka, że boicie się jakichś niespodziewanych rzeczy, które by miały zaburzyć ten proces, tak? Że miałoby się wydarzyć coś, no właśnie, psującego tą waszą koncepcję. I teraz zobaczmy, jakie są okoliczności. No i właśnie, i teraz karty mówią, no bo inaczej by one po prostu powiedziały, że coś idzie fajnie, idzie super i y, cieszmy się tylko i wyłącznie tym. Sądzę, że nawet w tym rozkładzie by niekoniecznie było to powiedziane. Ale mamy pewną przeszkodę taką już faktyczną. Tu są okoliczności. Piątka mieczy, bo ja się zastanawiałem, czemu cały czas jest ta śmierć tutaj, tak? Czemu ona jest przedstawiana jako przeszkoda? Czemu ta zmiana jest właśnie taka trudna dla nas, tak? Gdzie wygląda, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Pojawia się problem, niezależny problem. Piątka mieczy mówi o trudności, która się no, pojawi, ale ona nie jest spowodowana czyjąś na przykład złośliwością. Ona nie jest spowodowana czyjąś niechęcią wagi. To nie jest tak, że ktoś tam działa w tle, tak, żeby nam coś popsuć. Jest jedna konkretna rzecz, którą no, podczas tego no, rozwoju sytuacji trzeba będzie sobie z tym poradzić. I no, to jest dość trudne. Piątka mieczy nie mówi o jakichś łatwych rzeczach. I teraz zobaczmy, kochani, jaki będzie pozytywny wpływ, który będzie w tym nam pomagał. I dziewiątka pucharów, super, to akurat świetnie wagi, bo dziewiątka pucharów mówi, że łut szczęścia nam pomoże.
Ja się cieszę. Ja osobiście się cieszę. Ja wiem, że to może troszkę przeczy narracji jakiejś takiej, jakbyśmy w kinie oglądali, że nagle e, tu wiecie, stajemy na wysokości zadania, jest jakiś problem, jest jakaś przeszkoda, zwalczamy ją po prostu. Ja bym się tutaj na przykład spodziewał asa mieczy, tak? No by wtedy było takie filmowe, że stajemy się tym bohaterem, który jest potrzebny w tej sytuacji, żeby przezwyciężyć te, te trudności, przeszkody, wiecie, potwory na naszej drodze. A tu się okazuje, że po prostu będziemy mieli bardzo dużo farta. <laughs> No tak w filmach też czasami bywa, nie? No, wiecie, ten palec Boży, czy tam deus ex machina tak zwane, wiecie, że nagle <laughs> przyjeżdżają tam w idealnym momencie, przyjeżdża ta odsiecz, ta kawaleria, tak? Nie? No, wiecie, taka, o której się mówi, że przyjeżdża, żeby nam pomóc. No tutaj najwyraźniej tą kawalerią będzie zwyczajnie fart, tak? Więc moi drodzy, jeżeli dążycie do czegoś i pojawia się na przestrzeni właśnie w tych nadchodzących tygodniach coś, co chcecie osiągnąć i pojawia się jakaś trudność, tak? Pojawia się jakiś niespodziewany może, albo mniej lub bardziej spodziewany no, wypadek, przeszkoda, coś pójdzie nie tak. Nie martwcie się. Tak, to nie będzie przekreślało tego waszego dążenia. Ono najwyraźniej idzie w dobrą stronę. Bardziej trywialny przykład, tak? Chociaż no tutaj mówimy o dość ważnych rzeczach, no ale to ja wiem, że dla kogoś też może być istotne, a dla kogoś to może być trywialne, tak? Ale na potrzeby przykładu. Postanowienie noworoczne macie, ćwiczycie, ćwiczycie naprawdę, zaczyna, wiecie, to działać, czujecie się dobrze, yy, sądzicie, że to jest dla was. No niestety przeziębienie was rozkłada i przez tydzień nie jesteście w stanie ćwiczyć, nie? I myślicie, no dobra, wiecie, cała, cała energia, którą włożyłem, cały postęp teraz jest do wyrzucenia przez okno. No nie, najwyraźniej to po pierwsze może nie będzie właśnie aż tak trudne, może to nie będzie choroba, która was, wam się utrzyma tak, żeby was wybić z tego rytmu, może wrócicie do ćwiczenia po niej i będzie dokładnie tak samo jak przed tym, to niczego nie popsuje, nie? No taka, mówię, forma trochę bardziej trywialna, ale, ale też jak najbardziej by tutaj się w ten opis wpisywała. I teraz druga, praktycznie najważniejsza karta, jakie będą długofalowe skutki, jak to wpłynie na nasze życie, to wydarzenie, moi drodzy. Szóstka buław, zwycięstwo, tak? Czyli, moi drodzy, okej, tak jakbym miał to naprawdę spłycić ten cały rozkład do jednego zdania.
Dążymy do czegoś w najbliższym czasie, chcemy to osiągnąć, chcemy, żeby nam to wyszło, ale w trakcie, kiedy to robimy, pojawia się nam przeszkoda, tak? Boimy się, że przez to, że jest zmiana w tym naszym planie, że to zaburza tą naszą chęć tego, znaczy no to nasze marzenie, żeby to poszło bez problemów, no pojawia się jakiś problem, jakaś trudność. Tak, ona powoduje, że ten czas jest bardziej taki właśnie mniej, znaczy jest mniej poukładany niż byśmy chcieli i musimy coś z tym zrobić, ale tak naprawdę okej, mamy bardzo dużo farta, jeżeli chodzi o poradzenie sobie z tą przeszkodą. Tak, ona może w ogóle zniknie w pewnym momencie, tak, albo bardzo małym nakładem trudu nam się uda z nią poradzić, albo nie będzie miała znaczenia, albo nam ktoś przyjdzie, właśnie tak jak się śmiałem, ta taka, wiecie, z odsieczą przyjdzie ta kawaleria, tak jak w filmach zawsze to bywało, przynajmniej tych starszych, tych nowszych to tak już różnie, różnie z tym bywa, ale w tych, wiecie, znanych i lubianych tak zawsze przychodzi ta kawaleria, tak? No chyba że w horrorach to, to nie, to, to tam nie ma kawalerii specjalnie, tam, tam, tam potworowi przychodzi kawaleria z pomocą. Ale szóstka buław na koniec wskazuje, że osiągniemy pełnię zwycięstwa w tym aspekcie. Super, wagi. Ja naprawdę się cieszę, bo mnie też to tyczy, <laughs> więc czemu miałbym się nie cieszyć? Niespecjalnie sobie rozstawiałem te karty w taki sposób, tak, bo to bez sensu by było tak naprawdę, ale moi drodzy, tu cieszmy się, wagi, że idziemy w dobrą stronę. Coś pójdzie nam świetnie, a karty chciały tak naprawdę w tym wszystkim nam powiedzieć, wiecie, tego nam ducha podnieść i powiedzieć, że jeżeli w trakcie pojawia się przeszkoda, że będzie trudniej, nie martwcie się tym, to nie będzie przekreślało tego wydarzenia. To jest coś, co wręcz samo odejdzie i tego Wam życzę. I jeżeli Wam się rozkład podobał, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!